Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak przenieść pliki na Waszego iPhone'a w bardzo prosty sposób, nie używając żadnych kabli. Zaczynamy. Daj łapkę w górę, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, a żadne treści na tym kanale Cię nie miną. Pierwsze, co musimy zrobić, to zainstalować sobie naszego klienta iCloud. W tym celu przechodzimy na sklep Microsoft i tutaj znajdujemy sobie iCloud. Szukamy, mamy tutaj iCloud, instalujemy sobie, tutaj będziecie mieć instaluj, ja już to sobie zainstalowałem. I po zainstalowaniu mamy tutaj naszą aplikację iCloud. Ona jest tutaj. Tutaj macie wszystkie opcje. Polecam tutaj pozaznaczać te opcje, bo one będą Wam później synchronizować wszystko na Waszym komputerze. Niezależnie czy jest to PC czy Mac. No i teraz mamy tutaj po zainstalowaniu, mamy tutaj nasz dysk iCloud. I teraz obojętne jaki plik wrzucimy sobie do któregoś z tych folderów, to on nam się pojawi na naszym dysku. Jakieś tutaj pliki dokumentów, które moglibyśmy przenieść, żeby to było szybko. Dokument angielskie słowa. Teraz ten dokument angielskie słowa ja chcę przenieść sobie na dysk do folderu dokumenty. Przenoszę go do tego folderu i teraz zobaczcie. On nam się tutaj przenosi. To jest ikonka i tu jest proces. Już nam się przeniósł do chmury, a o tym, że się przeniósł, pokażę Wam za chwilę na moim iPhone'ie. A teraz jesteśmy na naszym iPhone'ie i Wam pokażę, gdzie ten plik się znajduje. Otóż wchodzimy sobie w iClouda naszego. Tutaj mamy iCloud Drive i w tym momencie w dokumentach mamy nasze angielskie słowa. Bardzo pięknie to wygląda. Tak szybko można przenieść sobie dane na naszego iPhone'a. Mogą to być każde dane, czy to jest wideo, czy to jest inny plik w naszym telefonie. Także to jest bardzo, ale to bardzo prosty sposób. Pozdrawiam serdecznie, obserwuj po więcej, subskrybuj i daj łapkę w górę.